Witam Państwa w specjalnym wydaniu myPolitics w związku z sytuacją na granicy polsko-białoruskiej. Dzisiaj moim pierwszym i Państwa gościem będzie poseł na Sejm Rzeczypospolitej, a także były żołnierz pan Paweł Szramka. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pierwsze pytanie o obrazki, które widzieliśmy, a raczej filmy, nagrania, czy to z granicy polsko-białoruskiej, czy to też z wewnątrz terenu Białorusi. Jak pan ocenia to, co pan widzi, nie tylko jako aktywny polityk, ale również jako były żołnierz?
Na pewno widzimy eskalację tego, co się dzieje na granicy. Niestety nie byliśmy w stanie w żaden sposób doprowadzić do sytuacji, że jednak imigranci nie zdecydowaliby się przybywać na granicę polsko-białoruską. No i teraz mamy tego efekty, czyli to, że tych ludzi jest coraz więcej, że musimy również wysłać coraz więcej wojska, coraz więcej służb, również policji oraz oczywiście Straży Granicznej, którzy chronią nasze granicy, a widzimy, że będzie to coraz trudniejsze, ponieważ te zapory inżynieryjne, które zostały przedtem przygotowane, są niszczone przez napływ imigrantów.
Natomiast jakby pan ocenił też cały kontekst tej sytuacji, czyli to, co Białoruś robi w tej sprawie i to, jak, jaka jest reakcja polskiego rządu i polskiej opozycji. Czy uważa pan, że podejmujemy wystarczające działania?
Na pewno trzeba jednoznacznie podkreślić, że Białoruś jest głównym prowodyrem tych wszystkich działań, pewnie w porozumieniu z Federacją Rosyjską. Czy robimy wszystko? Obawiam się, że niestety nie. Ja nie widzę żadnych działań wyprzedzających. Jedyne, co robimy, to takie pasywne czekanie i reagowanie na to, co się dzieje. Ja chciałbym, żeby jednak polski rząd i polskie służby specjalne działały aktywnie w tym kierunku, żeby zniechęcać imigrantów już stamtąd, skąd startują, żeby nie przybywali na Białoruś, bo jest to nieefektywne, a także żeby nasze służby, nasze kontakty na Białorusi wykorzystywane były do tego, żeby kontaktować się z tymi ludźmi i uświadamiać ich, że są traktowani instrumentalnie w jakiejś większej politycznej grze. To by spowodowało, że może napływ imigrantów byłby mniejszy, może też zrozumienie z ich strony byłoby większe, że to nie jest metoda na to, żeby dostać się do Europy, że są legalne środki do tego, żeby do tej Europy przybyć, natomiast nielegalne przekraczanie granicy w ten sposób, w jaki to się teraz dzieje, na pewno nie będzie korzystnie odebrane i ich wizerunek też na tym utraci. A na pewno my jako Polska i granica Unii Europejskiej musimy strzec tej granicy i bardzo ważne jest, żeby były to również instytucje unijne po to, żeby ściągnąć na nas, z nas też całą odpowiedzialność za tę sytuację.
Czy uważa pan, że tych imigrantów nie należy wpuszczać na teren Rzeczypospolitej?
Tak, musimy, musimy też spojrzeć na to pragmatycznie. Oczywiście każdy z nas współczuje osobom, które znalazły się na tej granicy. Są tam też oczywiście kobiety, dzieci. Przeważają zdrowi, silni mężczyźni, ale widzimy obrazki właśnie kobiet czy dzieci, które koczują pod tą granicą i serce podpowiada, że należy pomóc, należy wpuścić i tak dalej. Natomiast pamiętajmy, że będzie to jasny sygnał, że jeśli wpuścimy teraz część osób, to kolejna fala będzie zalewać tę granicę i będzie tych imigrantów coraz więcej. Tak więc nie możemy uginać się takimi emocjonalnymi zagrywkami, musimy twardo chronić granicy, pokazywać, że Polska jest otwarta oczywiście na osoby z zewnątrz, natomiast w legalny sposób, a nie nielegalnie przekraczając granice.
Porozmawialiśmy o imigrantach, porozmawialiśmy o całej sytuacji międzynarodowej wokół tej, wokół tego, co się dzieje na granicy, natomiast warto myślę porozmawiać też o polskich funkcjonariuszach, o polskich pogranicznikach, o funkcjonariuszach Wojsk Obrony Terytorialnej. Jak pan jako były żołnierz może opisać to, jak oni powinni funkcjonować, jak oni tam działają, ponieważ widzimy właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, te filmiki z przechodzącymi imigrantami, natomiast nie patrzymy na to, jak działają nasi funkcjonariusze. Co pan może powiedzieć, co wojsko powinno robić w tych sytuacjach, jak to wygląda od kuchni?
Na pewno nasze służby są w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ z jednej strony muszą za wszelką cenę bronić granicy, ale z drugiej też są podatni na wszelkie manipulacje, na wszelkie działania ze strony białoruskiej, które, mog- które mogłyby zaognić konflikt. Podejrzewam, że niektóre osoby tylko czekają na pierwszą ofiarę czy na pierwsze strzały ze strony polskiej. Życzyłbym sobie i mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że polskie służby będą, będą zmuszone do tego, żeby wykorzystać bardziej drastyczne środki. Niektóre osoby krytykują, że użyto gazu łzawiącego. No, szanowni Państwo, wojsko, Straż Graniczna, policja muszą w jakiś sposób bronić tej granicy. Niestety perfumami tu niczym nie zdziałamy i ten gaz łzawiący to jest chyba taka najłagodniejsza forma, jaką możemy użyć, która nie będzie w jakiś sposób mocno eskalowała tego, tego zdarzenia i pokazywała jednocześnie naszych służb w negatywnym świetle. Więc z tego, jakie informacje otrzymujemy, bo są to niestety informacje szczątkowe, nie ma tam mediów, które mogłyby nam coś więcej pokazać. Widzimy tylko drobne, krótkie filmiki na Twitterze czy od samych służb, które są na granicy od strony Polski. Z tych filmików, z tego, co robią nasze służby, myślę, że zachowują się właściwie. Dziękuję im bardzo za tę służbę i liczę na to, że cała sytuacja nie będzie jeszcze bardziej się zaogniać.
A co pan jako były żołnierz mógłby powiedzieć osobom, które właśnie krytykują polskich funkcjonariuszy?
Myślę, że przede wszystkim trzeba patrzeć na cały aspekt szerzej. Jak już wcześniej powiedziałem, na pewno wielu z nas boli to, że ci imigranci na granicy cierpią w mrozie, może są jakoś poszkodowani przez dotychczasową podróż, natomiast musimy pamiętać, że są to osoby wykorzystywane instrumentalnie. Jeśli my teraz pozwolimy, żeby ten napływ imigrantów swobodnie przeszedł przez naszą granicę, to tych osób wykorzystywanych instrumentalnie będzie jeszcze więcej. Tak więc oczywiście serce podpowiada, żeby pomagać, natomiast rozumem musimy patrzeć na to, że jednak pomaganie w taki nieodpowiedzialny sposób spowoduje tragedię jeszcze większej liczby osób.
Dziękuję bardzo, panie pośle, i zapraszam na kolejne wypowiedzi. A teraz moim państwa gościem był pan poseł Paweł Szramka. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia.
Ze specjalnego wydania myPolitics jest ze mną pan podpułkownik Marcin Faliński. Dobry wieczór, panie pułkowniku.
Dobry wieczór.
Panie pułkowniku, pierwsze pytanie dotyczące tego, co dzieje się właśnie na granicy. Krótka ocena, krótki komentarz tej sytuacji.
No, sytuacja, tak jak można było przewidzieć kilka miesięcy temu, rozwinęła się właśnie w takim kierunku, czyli pewnej eskalacji, choć ostatnie z ostatnich godzin informacje świadczą, że jednak część tych osób koczujących na granicy, które wczoraj szturmowały ogrodzenie na granicy polskiej, została wycofana. W związku z tym miejmy nadzieję, że to nie jest chwilowe, nie, nie jest to chwilowa sytuacja, aczkolwiek zapewne oni się pojawią w, w innym miejscu, w Polsce albo na granicy z Litwą.
Panie pułkowniku, podczas naszej ostatniej rozmowy również poruszyliśmy temat sytuacji na granicy polsko-białoruskiej, lecz właśnie wtedy ta sytuacja była o wiele mniej zaogniona. Jakby pan mógł przewidywać następne miesiące? Czy myśli pan, że Aleksander Łukaszenka nie cofnie się, czy jednak możemy spodziewać się zmiany i czy w ogóle polski rząd może coś zrobić w tej kwestii?
To znaczy to, co mogły polskie władze zrobić, należało tak podzielić na, na, na trzy okresy według mnie. To, co się działo w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Turcja zaczęła rozwiązania takie wykorzystywać. Trzeba było już wtedy o tym myśleć, jakie są potencjalne drogi, jakie możliwości takiego szturmu uchodźców. Kolejne, kolejny czas to jest powiedzmy taki średnioterminowy, czyli pół roku temu, co można było pół roku temu zrobić. I pewnie jest wiele spraw, między innymi działania dyplomatyczne, działania służb, pozyskiwanie informacji wyprzedzających w zakresie tego zagrożenia i jednocześnie przygotowywanie tutaj wewnątrz służb, służb bezpieczeństwa, również ośrodków czy obozów przejściowych, przygotowywanie, dlaczego nie, mostu powietrznego do, do Turcji, do Iraku, do Libanu, z tymi, z tymi uchodźcami, który, którzy by mieli udzielonej, udzieloną pomoc humanitarną, a którzy by nie kwalifikowali się do ochrony międzynarodowej. No i w tej chwili co teraz się dzieje? No, trudno powiedzieć, ponieważ głównym aktorem całej, całego tego teatru na granicy jest, jest prezydent Putin i Moskwa. W związku z tym Łukaszenko jest tylko wykonawcą pewnych działań. Myślę, że zgadzam się z wieloma komentatorami, którzy mówią, że, że tak naprawdę jest to jeden z elementów, który ma likwidować de facto niezależność taką, jaka jest Białorusi.
Natomiast na decyzje, które wpływają na sytuację na granicy, mają na nie wpływ głównie politycy. W związku z tym krótkie pytanie nie tyczące się tylko rządu, ale także reakcji opozycji. Jak pan ocenia zachowanie polskiej klasy politycznej w obliczu tego zagrożenia?
Ja w ogóle nie najlepiej oceniam polską klasę polityczną w takich trudnych sytuacjach, ponieważ to nie jest tylko problem tej ekipy, również poprzednia, poprzednia jeszcze. To jest, ja zawsze uważam, że służby, w których miałem przyjemność pełnić, pełniłem służbę tyle lat, mają często informacje wyprzedzające, które, które informują najwyższe władze państwowe o zagrożeniach i niestety, no, powiem z przykrością, ale często są niesłuchane, są często mm, lekceważone takie ostrzeżenia. W związku z tym tutaj, tutaj ma, jestem dosyć krytyczny, aczkolwiek no, z, z drugiej strony też doceniam jakieś zaangażowanie służb podległych M S W.
Na koniec pytanie stricte właśnie o polskie służby, o polskich funkcjonariuszy względem tego, jak oni pracują przy granicy. Czy ocenia pan tę pracę pozytywnie? I jakby pan mógł opowiedzieć mniej więcej, jak to wygląda od kuchni w tego typu działaniach?
To znaczy, to, co ja widzę, to przede wszystkim brakuje mi od, tak jak powiedziałem, w tym okresie, w tym przedziale średnioterminowym działań wyprzedzających. My cały czas um, um, reagujemy na to, co nam reżim w Mińsku zaaplikuje. Powinniśmy się skupić bardziej na działaniach, tak jak powiedziałem, wyprzedzających, ofensywnych, Oczywiście nie będę mówił z oczywistych względów, jakie to są działania, ale ja ich wyraźnych nie widzę. Być może są realizowane, ale nie na taką skalę, która jest widoczna dla postronnych obserwatorów. W związku z tym jestem zwolennikiem działań dalekosiężnych, zakulisowych, niekoniecznie tylko na granicy, ale a nawet przede wszystkim za granicą i to w, w tym wypadku w krajach Azji Centralnej, Bliskiego Wschodu, skąd pochodzą uchodźcy.
Panie pułkowniku, na koniec dwa pytania. Pierwsze, wpuszczać czy nie wpuszczać, a drugie, co pan sądzi o pewnych głosach, które pojawiają się względem czy to polskich pograniczników, polskich funkcjonariuszy, polskich służb, oceniające ich pracę w negatywnym świetle?
No cóż, mógłbym powiedzieć, że zapraszam do Straży Granicznej, do służby w Wojsku Polskim, do wyjazdu i zmierzenia się z takimi sytuacjami w realu. Ci, ci żołnierze, ci funkcjonariusze często nie byli przygotowani na, na taką sytuację. Oczywiście można powiedzieć, że powinni, ale to nie jest takie proste, zwłaszcza jak się ocenia to z ciepłego fotela, zza ekranu komputera. W związku z tym zupełnie w polu wygląda to inaczej i, i tu jedno, co można powiedzieć tym wszystkim, którzy na granicy tam pełnią służbę lepiej, gorzej przygotowani, wykorzystani, należy się szacunek i wsparcie.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był podpułkownik Marcin Faliński. Bardzo dziękuję, panie pułkowniku, za rozmowę.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, moim ostatnim, moim i Państwa gościem dzisiaj ostatnim będzie redaktor Defense dwadzieścia cztery, pan Maciej Szopa. Dobry wieczór, panie redaktorze.
Dobry wieczór.
Panie redaktorze, pierwsze pytanie dotyczące ogólnej oceny, krótkiego komentarza względem sytuacji na polsko-białoruskiej granicy.
No, sytuacja zaostrza się yy, cały czas. Yy, jak widać, mamy do czynienia z kolejnym yy, pomysłem yy, strony białoruskiej na to, yy, jak, jak poradzić sobie z problemem, który tak naprawdę też yy, narasta na Białorusi w związku z nieustępliwym stanowiskiem Polski. Yy, wydaje się, że, że i ten pomysł chyba nie do końca stronie białoruskiej yy, się udał.
Panie redaktorze, natomiast jak pan ocenia ten cały, można powiedzieć już proces, który towarzyszył tej sytuacji, bo przecież imigranci pojawili się już tam parę dobrych miesięcy temu. Jakby pan ocenił działalność polskiego rządu, polskich służb względem tego, żeby tą sytuację powstrzymać? Czy uważa pan, że mamy jakieś realne narzędzia, które mogłyby temu zapobiec?
No, w mojej opinii y, sytuacja eskaluje się od samego początku, czyli od y, sierpnia bieżącego roku. Wcześniej były te y, sygnały, że coś takiego może na naszej granicy wystąpić z uwagi na to, co się działo na Litwie. Y, Rząd podjął y, szereg kroków, z których część można ocenić pozytywnie, część no, dwuznacznie. Pozytywnie oceniłbym nieustępliwość strony polskiej i ochronę granicy, a także granicy unijnej, nie danie się zaszantażować przez stronę przeciwną, już można, można chyba powiedzieć, tak ją nazwać. Natomiast no, niezaangażowanie agencji unijnych, międzynarodowych w takim stopniu, jak, jak byłoby to chyba możliwe, przynajmniej tak mówi wielu komentatorów. Umiędzynarodowienie tej sprawy byłoby, byłoby z korzyścią dla Polski. No i, i, i opozycja na przykład wskazuje tutaj, że nie dopuszcza się jej do, do udziału w wypracowywaniu rozwiązań, wypracowaniu polityki wobec tego, co się dzieje. I to też oceniałbym na minus. Wtedy może udałoby się osiągnąć większą jakąś taką zgodę różnych środowisk politycznych w Polsce i nie byłoby tego ryzyka tego, co, co tak naprawdę wystąpiło, czyli, czyli nie byłoby tego dwugłosu aż tak silnego i, i może nie no, zachęcałoby to drugiej strony w aż takim stopniu do eskalowania sytuacji, jak to się dzieje obecnie.
Poruszył Pan temat polskiej sceny politycznej, w związku z tym bardzo króciutkie pytanie i myślę bardzo adekwatne względem tej sytuacji. Jak Pan ocenia zachowanie polskiej klasy politycznej, nie tylko rządu, ale również opozycji względem zaistniałego, można już powiedzieć, zagrożenia?
No, postawa części przynajmniej opozycji jest, jest w mojej ocenie nieodpowiedzialna. Padają różne sformułowania, które jeszcze kilka miesięcy temu wydawałoby się, że są niemożliwe, jak, jak obrażanie polskich funkcjonariuszy Straży Granicznej czy, czy wojska, którzy tak wykonują przecież swoją misję. Obrona granic kraju jest, jest podstawową misją Wojska Polskiego, nie tylko Straży Granicznej. Natomiast z drugiej strony właśnie ta niechęć obozu rządzącego do, do nawiązywania jakiegoś dialogu z opozycją, przynajmniej z tą jej częścią, z którą da się w jakiś sposób rozmawiać, no wydaje się, że może być taką próbą troszeczkę zawłaszczenia sobie całej tej sytuacji. Chodzi mi o to, że rządzący być może chcą jawić się społeczeństwu jako ta jedyna siła w naszym kraju, która, która jest zdolna zaradzić temu kryzysowi, który, no nie oszukujmy się, przeraża dużą część polskiego społeczeństwa i, i chyba słusznie. Obóz rządzący pamięta, dzięki czemu między innymi wygrał pierwsze wybory w dwa tysiące piętnastym roku, a były to właśnie, a był to właśnie kryzys migracyjny w Europie i być może próbuje grać tą kartą.
Panie redaktorze, właśnie wspomniał Pan o ludziach, którzy mówią, powiedzmy, w niekorzystnym świetle na temat polskich funkcjonariuszy, polskich żołnierzy, ale pytanie będzie o ocenę ich pracy i czy mamy teraz właśnie narzędzia, by zapobiegać podobnym sytuacjom w najbliższej przyszłości na granicy polsko-białoruskiej.
To znaczy trudno oceniać do końca y, pracę tutaj naszych służb i wojsk, ponieważ y, media nie są dopuszczane polskie w te okolice. No mamy te filmy nagrywane różnymi, różnymi drogami, które docierają do nas przez internet. Jednak no, na podstawie tych filmów wydaje się, że, że ta ochrona granicy jest prowadzona w miarę możliwości w sposób na tyle, nazwijmy to, humanitarny, na ile, na ile to jest możliwe. No tak, żeby, żeby nie przepuścić, nie, da, nie, nie pozwolić wygrać temu szantażowi białoruskiemu, ale jednocześnie, jednocześnie no, te metody, na przykład w porównaniu z metodami greckimi na rzece Ewros, przypomnę, tuż przed wybuchem światowej pandemii były bardzo podobne sceny, tylko tam, tam doszło do jeszcze bardziej ostrych starć i tam strona turecka w podobny sposób starała się wymusić przejście imigrantów, których też specjalnie tam zgromadziła. Natomiast strona grecka tam zareagowała bardzo ostro w obronie swojej granicy.
Na koniec, co by Pan powiedział względem ludzi, którzy właśnie obrażają polskich funkcjonariuszy?
Uważam, że jest to nieodpowiedzialne. Ci ludzie nie wiedzą, o czym mówią tak naprawdę, bo nie mają wiedzy, co się tam dzieje. Powinni pamiętać, że, że ci żołnierze i funkcjonariusze ryzykują tam zdrowie i tak naprawdę życie. Przebywają tam w trudnych warunkach. Jest to niewdzięczna służba. I oni tam nie pojechali dla przyjemności, wbrew, wbrew różnym tutaj przekazom, które prawdopodobnie są fake newsami prowadzonej wojnie informacyjnej.
Ci ludzie też woleliby spać w swoich łóżkach ze swoimi rodzinami, mieszkać w domach po godzinach pracy, a oni tak naprawdę poświęcają się w tym momencie dla ochrony kraju i z tego w ten sposób trzeba na to patrzeć.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był redaktor Defense dwadzieścia cztery, pan Maciej Szopa. Bardzo dziękuję, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo.
I to już koniec naszego dzisiejszego specjalnego wydania. Zapraszam Państwa na kolejne programy. Miłego wieczoru wszystkim, do zobaczenia.